Do dostrojenia organu wykorzystam płytę serii Uzdrawianie kamertonami organy. Wykorzystam zestaw kamertonów, to jest 16 kamertonów. One są oczywiście wszystkie odpowiednio ułożone w kolejności, która jest już tutaj na okładce. Czyli na okładce mamy już zaznaczone na czerwono organy, które są pod wpływem czakramu podstawy. Na pomarańczowo są to organy, które są pod wpływem czakramu sakralnego, splotu słonecznego, serca i mózgu. Czyli wszystkie mamy tutaj kolejność wypisaną. Oczywiście ta cała kolejność jest też tutaj na naszej karcie zdrowia, także po prostu zaczynamy od tego, który jest po prawej stronie i tak jak ruch wskazówek zegarka w prawą stronę. Zaczniemy od ustawienia muzyki na utwór numer 1, czyli zaczniemy od nadnercza. Oczywiście ja używam muzyki, używam częstotliwości z kamertonów i użyję jeszcze wahadeł z substancjami zdrowia, które zostały specjalnie zrobione jako uzupełnienie całej terapii. Utwór numer 1 to nadnercza. Uaktywniamy kamerton i kierujemy w kierunku nadnercza z lewej i z prawej strony. Następnie dajemy do słuchania nad mózgiem, czyli w mózgu mamy ośrodki, które są przyporządkowane do danego organu. I tu wykorzystujemy właśnie połączenie mózg i układ nerwowy. Następnie użyję wahadła z substancjami zdrowia i tu dajemy polecenie: przekaż tyle uzdrawiających substancji, ile potrzeba na poprawienie stanu zdrowia, uzupełnij wibrację zdrowia, wylecz. I wahadło, wykonując ruchy obrotowe w prawo, wysyła wszystkie te substancje na dany organ. Utwór numer 2 to jelito grube. W czasie terapii możemy wysłać do 4 uaktywnień. Ja w tym momencie wyślę po 3 uaktywnienia. Wahadło jest zrobione na jelito grube i jelito cienkie, czyli wyślemy wahadło dopiero jak będziemy w zakresie czakramu trzeciego i po jelicie cienkim wyślemy dopiero wahadło, które jest zrobione uniwersalnie na jelito grube i jelito cienkie. Następnie jest krew. I tu wykonujemy trochę inaczej. Najpierw dajemy do słuchania nad mózgiem i takimi ruchami falowymi wzdłuż całego ciała.
Następnie wahadło z substancjami krew. Utwór numer 4 to kości i stawy. Też z lewej i z prawej strony dajemy do słuchania nad mózgiem i ruchami falowymi, tak aby każda część ciała była pod wpływem tych wibracji. I wahadło z substancjami zdrowia kości i stawy. Utwór numer 5 to tkanka tłuszczowa. Utwór numer 6 to mięśnie. I wahadło z substancjami tkanka tłuszczowa i mięśnie. Zaczynamy zawsze na wysokości splotu słonecznego. Czekamy, aż wahadło wykona pierwsze ruchy obrotowe i gdy wahadło już nabierze prędkości, wtedy możemy przesuwać wahadło w linii prostej z lewej na prawą, czyli od głowy do stóp. I no, wahadło będzie po prostu dalej wykonywało ruchy obrotowe, nie potrzebujemy nic tam dokręcać. Wahadło zatrzyma się automatycznie. Tak jest zrobione wahadło, że po prostu jeśli nasyci ciało danymi substancjami, ono po prostu stanie i już nie jesteśmy w stanie, nawet gdybyśmy teraz próbowali cokolwiek dokręcić ręką, ono nie wykona żadnych ruchów. Czyli po prostu polecenie nabiera prędkości, wysyła substancję, ale teraz jeśli nawet bym cokolwiek próbował sztucznie kręcić, ono nie nabierze prędkości. Nie? No tak zostało skonstruowane. Następnie nerki. Wysyłamy częstotliwość nerki na lewą i na prawą stronę. Oczywiście nerki oczywiście mamy z drugiej strony, ale wibracja, ona ma około 1,30 m, przechodzi przez ciało, także nie ma potrzeby obracania kogoś na drugą stronę, tak żeby bezpośrednio częstotliwość była wysłana dokładnie na nerki. Wystarczy, że będzie wysłana z przodu, to nie ma żadnego problemu z tym.
I następnie wahadło z substancjami zdrowia nerka, czyli wysyłamy najpierw na jedną stronę i na drugą. Czyli wahadło zatrzymuje się, znaczy, że jest już nasycony dany organ. Następnie jest pęcherz moczowy i wahadło z substancjami zdrowia pęcherz moczowy. Następnie utwór numer 9 to śledziona i trzustka. To jest częstotliwość, która jest właśnie na oba organy. I wahadło podobnie jest zrobione, substancje zdrowia śledziona i trzustka. Utwór numer 10 to żołądek i wahadło z substancjami zdrowia żołądek. Pamiętamy zawsze, żeby wahadło przed użyciem i po użyciu zawsze odpromieniować. Jeśli chodzi o wahadło ISIS, jest to wahadło automatycznie, nie ma takiej potrzeby, ale właśnie w wahadłach na organy zawsze przed i po należy puknąć o jakiś przedmiot, tak żeby wahadło zawsze było odpromieniowane przed i po użyciu. Utwór numer 11 to jelito cienkie i tu właśnie będziemy mieli wahadło uniwersalnie zrobione na jelito grube, jelito cienkie. Utwór numer 12 to wątroba i tu wahadło też jest zrobione uniwersalnie na wątrobę i pęcherz żółciowy. Utwór numer 13, pęcherz żółciowy. Chwileczkę, tu jesteśmy.
I wahadło z substancjami pęcherz żółciowy i wątroba. Utwór numer 14 to płuca i wahadło z substancjami zdrowia płuca. I tutaj możemy, nie ma kamertonu z częstotliwością zdrowia serce, ale mamy wahadło z substancjami serce, to w tym momencie możemy też jeszcze nasycić serce z wahadła. Tak samo mamy jeszcze wahadło tarczyca. To też możemy tutaj wysłać substancję z wahadła tarczyca. Utwór numer 15 to mózg, ale też i cały układ nerwowy, czyli po całym. Zaczynamy oczywiście od mózg, lewa i prawa strona do słuchania, ale też po całym ciele. I tu mamy wahadło, substancje zdrowia, mózg i układ nerwowy. Mogę jeszcze nasycić wzrok substancjami zdrowia z lewej i z prawej strony, lewe i prawe oko. I utwór numer 16 to wibracja DNA. I to możemy też wysłać po całym ciele. I tu mam jeszcze na koniec wahadła układ immunologiczny. Mikro, makroelementy i witaminy to jest takie wahadło uniwersalne. I wahadło ciśnienie krwi i tym wahadłem będę kończył przekazywanie substancji z wahadeł. Na zakończenie całej terapii mogę użyć zestawu kamertonów Energia 2 i tym zestawem harmonizujemy, wyciszamy, uspokajamy cały układ energetyczny. Czyli zaczynamy za głowy, ręce, dłonie i wracamy do szyi aż do stóp.